Możemy zaczynać? Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Jest ze mną pan Grzegorz Płaczek, lider listy do Sejmu w nadchodzących wyborach parlamentarnych z Katowic, a już za kilka miesięcy, kilka miesięcy po rozpoczęciu kampanii zapewne nasz nowy poseł Konfederacji. Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj no, z powodu zatrważającego, to znaczy z powodu ustawy inwigilacyjnej e, rządu, ustawy o szpiegowaniu Polaków. My głośno już się sprzeciwialiśmy zapisom bardzo niebezpiecznym i absurdalnym zapisom tej ustawie i dzięki temu robiliśmy akcję w całej Polsce pod biurami posłów i dzięki temu pierwsze czytanie tej ustawy zostało wycofane i dzięki temu dziś jest wysłuchanie publiczne w tej sprawie i dzisiaj odbywa się też pikieta, protest przeciwko tej ustawie. Już niedługo na niego się z Grzegorzem Płaczkiem wybieramy. Przypomnijmy, że ta ustawa, ustawa o inwigilacji pozwala na właściwie nieograniczony, niekontrolowalny dostęp na żywo rozlicznych służb aparatu państwowego do naszych komunikatorów internetowych, do naszych mediów społecznościowych. To oznacza w obecnych czasach, że dostęp na żywo do większości naszych rozmów, bo przecież no, w tym momencie większość naszej komunikacji odbywa się właśnie przez komunikatory internetowe. Gdybyśmy taką ustawę mieli przed rozwojem internetu, to polegałaby ona po prostu na tym, że przymusowo każdy Polak miałby zainstalowany podsłuch i do wszystkiego w każdej chwili miałyby dostęp e, służby aparatu państwowego. Jest to oczywiście skandaliczna inwigilacja. Ponadto w tej ustawie mamy możliwość, żeby służby rządowe wyłączały internet na określonym obszarze, wybranym obszarze naszego kraju. No to kojarzy się z jednym tylko krajem, z jednym tylko państwem, z Koreą Północną. W tą stronę idzie ta ustawa. No i oczywiście najbardziej barwna i znan, najbardziej barwny i znany element tej ustawy to programowanie na siłę naszych pilotów, tak żeby koniecznie pierwsze pięć przycisków od, odsyłały do propagandy rządowej, do kanałów rządowych. My tej ustawie oczywiście się stanowczo sprzeciwiamy, tak jak sprzeciwialiśmy się sięganiu przez rząd do naszych kieszeni, tak sprzeciwiamy się sięganiu przez rząd do naszych telefonów komórkowych, tak jak sprzeciwialiśmy się okradaniu nas z ciężko wypracowanych przez nas pieniędzy, tak sprzeciwiamy się Okradaniu nas z naszej prywatności. Mamy poza naszą krytyką, mamy też swoją propozycję, swój projekt ustawy, który z jednej strony usuwa te przepisy, z drugiej strony nakłada pewne ograniczenia właśnie w dostępie do naszych prywatnych danych, ale o tym więcej powie Grzegorz Płaczek, któremu oddaję głos. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Zwykle konferencje prasowe nie są oglądane przez Polaków, natomiast dzisiejsza powinna być obejrzana, dlatego że dzisiejszy problem i ustawa, z którą walczymy, dotyczy każdego z nas. Nie ma zgody ani środowisk wolnościowych, ani Konfederacji, o czym mówił przed chwilką pan poseł Berkowicz, na to, żeby policjant w Poznaniu, tylko dlatego, że tak uznał za stosowne, sprawdzał telefon komórkowy szesnastoletniej dziewczynki, która w tym momencie podąża na przykład ulicą w Krakowie. Dlatego, że nie zgadzamy się z tym, co szykuje obecna władza Polakom, Konfederacja przygotowała projekt ustawy o ochronie prywatności, bo istnieje coś takiego jak prawo do prywatności i my o to staramy się walczyć. Po pierwsze, projekt zakłada, że służby, które chciałyby zyskać dostęp do naszych telefonów komórkowych, do naszych laptopów, nie mogłyby tego robić tylko dlatego, że mają takie widzimisię, ale tylko w efekcie wydania przez sąd odpowiedniej decyzji, odpowiedniego, a, od, odpowiedniego oświadczenia musiało być postępowanie sądowe. Nie ma naszej zgody na to, żeby czy to, czy to będzie C B A, czy to będzie A B W, czy to będzie jakakolwiek inna organizacja skarbowa, żeby ktoś w dowolny sposób sprawdzał nam telefony. Konfederacja stoi na stanowisku, że musi być orzeczenie sądu i to orzeczenie sądu dopiero daje prawo komuś sprawdzenia mojego telefonu komórkowego i pozyskane informacje muszą być w całości potem przekazywane dalej, czyli osoba, która posiądzie taką wiedzę, nie może sobie wybiórczo podawać dalej kilku zdjęć, kilku wiadomości, tylko ktoś musi kontrolować, co zostało tak naprawdę wykradzione z czyjegoś telefonu komórkowego albo co zostało sczytane. Taką osobą Konfederacja również proponuje to w ustawie o ochronie prywatności, miałby być prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Oczywiście jest to sprawa bardzo skomplikowana, dlatego że jeżeli sobie wyobrazimy, że dojdzie na przykład do inwigilacji tysięcy telefonów, a przypominam, że na tą chwilę nie kontrolujemy, czy, czy ktoś kontroluje nasze telefony ze względów bezpieczeństwa państwa, ale również może dojść do nadużyć politycznych. Zbliżają się wybory, zbliża się kampania. Konia z rzędem temu, kto będzie w stanie zapanować nad tym, czy telefon pana posła będzie na przykład sprawdzany tylko dlatego, że pan poseł jest o coś podejrzany, czy być może ktoś chciałby się na przykład dowiedzieć, jakie plany polityczne ma poseł. Ale oczywiście to nie dotyczy tylko posła, ale również każdego Kowalskiego w najmniejszej wsi w Polsce. I również rzecz, która jest, wydaje mi się, ogromnie ważna, Konfederacja proponuje, aby Za nadużycia służb były przewidywane wysokie kary finansowe. Dlatego, że osoby, które będą potencjalnie mogły się dopuścić jakichkolwiek nadużyć, muszą mieć świadomość, że jeżeli będą robić coś niezgodnie z prawem, to będą potem musieli tą karę finansową bądź konsekwencje karne ponieść. Bardzo serdecznie dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Chyba wszystko jasne. Dziękujemy bardzo w takim razie i zapraszamy na nasz protest i na wysłuchanie publiczne.
Tak jest.